W przyszłym tygodniu, piętnastego maja, rozpoczyna się kolejne posiedzenie Sejmu. Ta ustawa może być procedowana. Z tego miejsca apeluję do pana premiera Morawieckiego i pana prezesa Kaczyńskiego. Czyny, nie słowa. Obiecaliście, dotrzymajcie słowa, a my będziemy pod Sejmem i będziemy pilnować, prawda?
Dlatego potrzebna jest ustawa, która w jasny sposób zamyka drogę do jakichkolwiek roszczeń. Jeśli my tego nie wprowadzimy, to takie wycieczki będą kolejne. Zobaczymy, kiedy kolejna będzie z Izraela czy ze Stanów Zjednoczonych w tej sprawie. Jeśli my nie wprowadzimy do polskiego porządku prawnego, no to będą tylko i wyłącznie słowa. Natomiast najważniejsze jest to, abyśmy trzymali jasny kurs i, i absolutnie mówili, nie ma zgody na jakiś szantaż, czy też próbę wyzyskania haraczu od Polski.
I uważa pan, że ten mocny kurs jest w tej chwili trzymany?
No jak Jarosław Kaczyński powiedział bodajże w środę przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, no to temat zniknął, ale muszę powiedzieć, że i też wynik wyborczy pokazał, że Polacy w to uwierzyli.
No Polacy w to uwierzyli, tylko pytanie, czy rzeczywiście to były szczere słowa, a nie wypowiedziane przed wyborami, dlatego że
No nie mam powodów, aby uważać, że tak nie było. Ja nie jestem takim optymistą jak większość opinii publicznej, która zadowala się słowami premiera Mateusza Morawieckiego i prezesa Jarosława Kaczyńskiego, czy w ogóle szerzej polityków PiSu. A to, że no, środowiska żydowskie w Stanach Zjednoczonych nas nie lubią i próbują e, no, <laughs> wyzyskać pieniądze, no to, to jest żadna, żadna nowość. No, chyba nikt nie jest tym e, zaskoczony.
Wsłuchajmy się w głosy przedsiębiorstwa Holokaust, które domaga się od Polski od trzystu miliardów dolarów wzwyż.
nic nam nie grozi, pan mówi.
Słucham?
W tej sprawie użył pan sformułowania nic nam nie grozi
To jest czterokrotność polskiego budżetu państwa.
w kontekście tej sprawy.
No, z punktu widzenia prawnego, a ja jestem prawnikiem, no nie widzę tutaj żadnych jakby kolizji. Znaczy z punktu widzenia naszego prawa, czy też w ogóle całego cywilizowanego świata, nie ma takiej możliwości. Potrzebujemy instrumentów prawnych, które nas zabezpieczą przed ewentualnymi, w mojej ocenie, nieuzasadnionymi roszczeniami środowisk żydowskich.
Panie pośle, co pan widzi pozytywnego w PiSie? Dlaczego tam pan, co pan widzi, bo powiedział pan, dlaczego tam przeszedł, natomiast co tam jest, co jest pozytywnego w tej formacji i odchodzimy już od bieżącego.
To nie jest już Sejm, to już jest Kneset w tej chwili.
Niech państwo polskie przestanie być państwem teoretycznym. Niech przestanie być państwem z dykty i paździerzu.
My nie klęczymy, my już leżymy plackiem.
To bardzo wielu rzeczy jest pozytywnych, od kwestii związanych, bym powiedział, z troską o, o państwo polskie, likwidowaniem tego, co ja nazywałem państwem z dykty i paździerzu.
Niech przestanie być państwem z dykty i paździerzu.
Dlaczego zatem, powtarzam pytanie, dlaczego zatem PiS odrzucił pana projekt ustawy?
Mhm.
Był telefon najprawdopodobniej z Tel Awiwu.
Nie wiem, panie redaktorze, może z tego powodu, że uważa, że sprawy e, po prostu nie ma, albo ma inne metody, aby tę sprawę Mówiąc wprost, załatwić ze skutkiem pozytywnym dla państwa polskiego.
To jest absolutny skandal, proszę Państwa. My już nie klęczymy, my już leżymy plackiem.